Siemanko ziomeczki, z tej strony JuleQ i witam was ponownie w Brawl Stars. Tak, jak widzicie, znowu opening. Tak, i mam wam do powiedzenia kilka rzeczy. Tak, przed rozpoczęciem. Chociaż dobra, najpierw skrzyneczkę. Może coś dropnie, nic nie dropło. E, więc tak, po pierwsze, e, jest to pierwszy mój odcinek na nowym telefonie. Tak, e, po drugie, jeszcze nie, nie mam programu do nagrywania i nie wiem, czy będę nagrywać programem, czy po prostu będę nagrywać jakby już tym wmontowanym do tego telefonu, bo w opcjach po prostu wchodzimy, jest tam nagrywanie, co nie? E, no tak. E, i chyba tyle, nie? Tyle chciałem tylko powiedzieć, że na razie jeszcze e, nie będę tego ogarniać do końca, ale powoli będę się przyzwyczajać, tak? I no i tyle. <laughs> Jeszcze mam jeden opening w zapasie, ale go trzeba zmontować, yy, ponieważ tam na kilka części go podzieliłem. E, no tak, i tak wyszedł słabo. <laughs> Dobra, więc zaczynamy. Jak widzicie, opening zacny. Nie chcę tylko kliknąć, kurde, zatrzymaj tutaj nagrywania. Mamy dwadzieścia brawl boxów, dwa big boxy. Nie chciałem, nie chciałem zbierać do trzech, no bo kurde. Patrzcie, i tak bym dzisiaj, dzisiaj, a nie, dzisiaj bym uzbierał, ale dobra, to dopiero wieczorem, może wam to dodam jeszcze. No i tego mega boxa, którego zdobyłem za cztery tysiące pucharków. Mam cztery tysiące jeden pucharków w tym momencie. Tak, wbiłem, go, wbiłem te ostatnie numerki na Dynamite'u, ale głównie to wbijałem przed chwilą na Nicie. Dobra, więc zaczynamy od Brawl Boxu. Jak naprawdę w tym odcinku mi nie dropnie jakaś postać, to jestem po prostu bardzo będę zły na Brawl Stars. Już od jakiego czasu nie wypadła mi postać, to są po prostu żarty, nie? Nie, nie mówię o Ros, Rosie, bo Rosę kupiłem. Nie chciało mi się też dropić, więc masakra, nie? <laughs> Musi coś dropnąć. Dobra, zaczynamy. Na razie powiem wam, że nie zapowiada się zbyt dobrze. Chociaż te pięćdziesiąt pieniążków, tam o siedemdziesiąt pieniążków z Brawl Boxa, no powiem wam, że nieźle. Jak zawsze oczywiście mam zatkany nos, więc przepraszam was, ale ja taki alergik trochę. Event tickety, właśnie. Też wydawałem event ticket, nie? Bo miałem około pięćdziesiąt trzy i tak, i miałem tam trzynaście Brawl Boxów, a chciałem do tych dwudziestu co najmniej uzbierać i jeszcze uzbierałem sobie ten, nawet do dwudziestu jeden. Na razie bardzo słabo, tak wam powiem. Będziemy mieli dziesięć Brawl Boxów, otworzymy mega, y, mega boxa, big boxa. Dobra, teraz powoli. Daj mi postać. Teraz mówię wam, będzie postać. No i nie ma postaci. I jeszcze tylko trzydzieści, trzynaście tych pieniążków. No nie, jakie to jest smutne. Naprawdę, jak nie wypadnie postać. Ja już otworzyłem dwa megaboxy. Odkąd y, nie miałem postaci, już chyba sześć. O, diamenty, jej. W ogóle super pakiet w sklepie, patrzcie. No te, tego Rico to nie mówię, bo on jest za drogi, nie? Ale o tym Golden Barleyu, nie? Za trzydzieści dziewięć gemów. Ja nie wiem, czego dokupię gemy. Nie chciałbym, ale jeśli naprawdę, to, bo to jest super pakiet. Jeszcze dwa dni, dobra, prawie trzy dni.
Dobra, otwieram jeszcze dwa Brawl Boxy. No proszę cię, gro! Naprawdę potrzebuję tej postaci. Najbardziej bym chciał Crowa w tym momencie. Crow był sztos. pięćdziesiąt diamentów. Dobra. pięćdziesiąt diamentów, co ja gadam. Pieniążków. Mam trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć pieniążków. Pieniążków. Dobra, go z mega bo- big boxem. Co ja mam z mega boxem? Dobra. E, tu nie ma postaci. Ta nie ma. No, no nie, no co? No przynajmniej gemy, no. Co się dzieje? Jakie zło! Naprawdę. No nadal nie ma pięćdziesiąt. O Jezu, ale dropi mi dużo tych dodatkowych rzeczy, no ale kurde, zero postaci. Ja pierniczę. Nie no, po prostu, nie, ja muszę zaprosić mojego brata na opening, czy coś, bo ja widocznie, ja już zużyłem mojego farta, nie? Bo dużo mi dropiło na początku, czy tam Tara, gdy miałem jeszcze tam tysiąc pucharków, czy coś, a teraz już nic, nic, już gra postanowiła mi nie dawać, nie? No ja cię, co się dzieje? Nie, najgorzej. Dobra, tworzymy sobie już do końca te megaboxy, no proszę. Najbardziej liczę, że chociaż mi jedna postać drobnie z mega bo- e, Brawlboxa, a druga z megaboxa. No, ale nie wiem, czy w ogóle mi coś wypadnie. No mam, mam taką bardzo, bardzo szczerą nadzieję. Taką może bardziej nadzieję, że mi wypadnie, nie? Ja pierniczę. Zostawcie trochę łapki w górę, nie? Bo mój kanał troszeczkę jakby umiera tak od, odrobinkę, nie? Ale nic nie mówię, nie? Bo może się jeszcze rozwiniemy, ale bardzo by było miło mi, jakbyście zostawili lajka. Ja to jedno kliknięcie, jak to youtuberzy mówią. To dla mnie wsparcie do następnego nagrywania. Dokładnie tak. Dobra, otwieramy dalej te brawlboxy. Ja już jestem po prostu... Nie no, ostatni brawlbox. Teraz mamy wszystkich skrzynek po jeden. No proszę cię. Z tego brawlboxa mówię wam. Będzie, będzie postać. No musi być. No i nie ma, no. No co? Ale trzy gemy nad poleciały znowu. No co się dzieje? Już nie, w sumie może nad... Myślicie, że uzbieram na pakiet? Nie wiem, no. Dwie skrzyneczki. Dwie skrzyneczki. O, mi pies właśnie przyszedł pod drzwi. O Jezu, nie ma znowu postaci, tak? dwadzieścia do Colta. O! Jak to? No nie! Co? Nie ma gemów. Nie ma, nie ma pakietu, nie, ale co? Co za syf? No nie! Megabox, proszę cię. Co się dzieje? Fuck. Chyba nie ma. Tak mi się wydaje, że zawsze ma, musiał być sześć. Jezu, jak mi serce bije, nie? Czy w końcu mi drobnie tak głupia postać? Może nie głupia, bo bardzo na nią liczę, że mi... trzydzieści pięć? Nie wiem, ile to ma, tego ma drop. Nie ma. Nie ma postaci. Co? No nie!
Zero farta! What the fuck? Co? Nie. Co? Jaki shit. Jezu. Mm, Zostawcie proszę was lajka, udostępnijcie. Komentujcie, subskrybujcie. Ja się z wami żegnam. Niestety z płaczem. Do zobaczenia do następnego odcinku. I cześć. Fuck.